Już we wtorek siedemnastego listopada najprawdopodobniej ostatnia aktualizacja w tym sezonie, nosząca miano czternaście kropka sześćdziesiąt, przyniesie ona ze sobą finalnie wielki event na żywo czy tonę nowości, o których jeszcze nie słyszeliśmy, jednakże część z nich poznacie już dzisiaj. Od Jokera przez finalny powrót Midasa, na paru ciekawostkach kończąc, a więc hej wszystkim, z tej strony Jaju i bez dalszego przedłużania, zaczynajmy! Sezon czwarty przebiega dość mozolnie, pomimo dość dużego startu i ogromnego impaktu na fabułę, nie wątpię w tezę mówiącą o tym, że twórcy niezbyt się popisali, a przynajmniej w wątku fabularnym. Jak widać, wprowadzenie dobrych postaci czy genialnego potencjału i wielu wątków nie wystarczy, aby zaspokoić graczy, co potwierdzają niestety statystyki, na których to Fortnite od startu sezonu czwartego leci drastycznie w dół i dopiero po nowościach z Galactusem i rozpoczęciu mistrzostw zaczął delikatnie stawać z kolan, ale to dalej za mało. Co by się jednak nie działo, to pamiętajcie, że zostanę wierny naszej grze, nigdzie nie ucieknę, nie zmienię kontentu, a więc możecie w ramach docenienia mojej pracy na rzecz świata Fortnite wpisać kod jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, aby następnie pochwalić się nim na naszym Discordzie, dzięki czemu uda się wam nie tylko pojawić się na odcinku jak tej widocznej piątce, ale i również wziąć udział w giveawayu na nowy pakiet z Jokerem, trującym bluszczem czy Midasem Królem. Jednakże co zrobić, aby wziąć udział? Sub, łapka w górę czy kod jajuuyt to rzeczy oczywiste, bez których nawet nie macie co startować. Oprócz tego napiszcie w komentarzu, od kiedy używacie mojego kodu w sklepie, a także napiszcie, jaki macie pomysł na fabularną rolę tego oto skina nowego Króla Oro. Wyniki poznacie już siedemnastego listopada, więc życzę wam wszystkim powodzenia. Jeżeli nie wygracie, to możecie zawsze ten pakiet kupić, bo będzie dość tani, jak za trzy świetne skiny, a żeby nie kupować kota w worku, to tylko zobaczcie ten oto zwiastun. Jak doskonale widzieliście, do Fortnite najpewniej wraz z Jokerem przybędzie nie tylko Midas Król czy Trujący Bluszcz, ale i również powróci cudowna broń zwana nam jako C cztery. Jest ona o tyle świetna, że w starszych sezonach była najpotężniejszą bronią wybuchową, mogąc niszczyć wszystkie ściany boksu przy jednym wybuchu, a nie tak jak rakietnica, co najwyżej dwie, strzelając od frontu. Przeciek zwiastunu utrwalił nas w przekonaniu, że w tym pakiecie za najpewniej niecałe sto lub sto dwadzieścia złotych znajdować się będą nie tylko trzy skiny, ale również zbierak, tysiąc fałdolców czy dodatkowo siedem innych przedmiotów, a więc moim skromnym zdaniem jest to najbardziej opłacalny zestaw skórek, jaki istniał w tej grze i istnieć będzie.
I myślę, że nigdy taka opcja już się nie powtórzy, tym bardziej, że taki Midas będzie miał dodatkowo edycję stylu, no po prostu cud, a skoro obok króla Oro jesteśmy. Widzimy, że ten powrócił w swojej finalnej wersji i do gry wejdzie wraz z aktualizacją czternaście kropka sześćdziesiąt, co finalnie przełoży się na jego oficjalny powrót. I tak tylko przypominam, że Shadow Midasa nie możemy zaliczyć do fabuły, jest to tylko eventowy wybryk. Obecny sezon ma wiele wspólnego z punktem zerowym i bardzo prawdopodobnym jest, że ów Midas, podobnie jak Joker czy Bluszcz, przybyli do nas z innej rzeczywistości. Joker, aby trochę powysadzać i pobawić się w psychopatę, zaś Midas przybył chyba tylko i wyłącznie po to, aby stawić czoła Galactusowi. Jeżeli natomiast chcecie wiedzieć więcej o świecie Fortnite, to koniecznie wejdźcie na naszego Discorda, aby następnie zaobserwować kanał Ogłoszenia Fabularne. Tylko tam znajdziecie taki przesył informacji i to najpewniej najszybciej w całej Polsce. Wiemy, że aktualizacja czternaście kropka sześćdziesiąt została już odszyfrowana, jednakże jej zawartość pozostaje dla nas tylko sekretem. Niemniej jednak wiemy, że jest skompletowana i czeka na wypuszczenie i będzie naprawdę ogromna. W tej aktualizacji oczywiście finalnie poznamy osobę Galactusa i odbędzie się wielki event na żywo, który zdaniem zaufanych źródeł będzie największym eventem, jaki wydarzy się w świecie Fortnite i swoją skalą efektów. Czy czasem trwania przewyższy chociażby koncert Travisa Scotta, czy wielki koniec ufundowany niegdyś przez przybyszów. Tym razem obejrzymy najpewniej wielką bitwę z Galactusem, jednakże jak będzie ona wyglądała? Tego niestety nie wiemy. Jeżeli oglądaliście moje odcinki około dwa miesiące temu, to wiecie, że event ten będzie mocno powiązany z punktem zerowym, a najpewniej nawet i z przybyszami, gdyż ich pliki zostały zaktualizowane. Do walki z Galactusem najpewniej natomiast wykorzystamy ogromne działa znane wam z poprzedniego odcinka, czy inny arsenał i militaria, jednakże o tym przekonacie się klikając w kartę w prawym górnym rogu. Zróbcie to jednak później, ponieważ wam mam jeszcze troszeczkę do przekazania. To, że Galactus nadlatuje, jest już czymś pewnym. Z dnia na dzień jego sylwetka jest coraz większa, zaś on trochę bardziej okrągły. Czy wiedzieliście jednak, że jest on tylko i wyłącznie naklejką na niebie i kiedy bliżej mu się przyjrzymy, to ten trochę mocno się rozciągnie? Epic Games, aby uczcić premierę Fortnite na konsolach nowej generacji, dodał do gry nie tylko bamboli z pierwszego rozdziału, znanych wszystkim wyjadaczom naszego ulubionego Battle Royale, ale i również oryginalny zbierak, który jednak takowym nie jest. O G zbierak troszeczkę się różnił i tutaj macie porównanie i po prawej macie ten oryginalny. Dajcie znać, czy pamiętacie te stare czasy Fortnite, czy może jesteście z lekka świeższymi graczami.
Wczoraj doszło również do turnieju, w którym to mogliście zgarnąć skórkę do Czarnej Wdowy w jej zimowej wersji, która prezentuje się całkiem, całkiem. Wszystko, co musieliście zrobić, to wziąć udział w turnieju duo w specjalnym trybie i być jedną z najpewniej dwóch tysięcy najlepszych osób na całym serwerze. Już wcześniej takie eventy się odbywały, jednakże z Deadpoolem czy Ghost Riderem. Dajcie więc znać, czy zgarnęliście nową Nataszę, a jeżeli nie, to możecie poleczyć się trochę na sucho i popodziwiać sobie tego pięknego skina. Przypominam również, że będzie on dostępny w zestawie już niedługo w Fortnite'owym sklepie. To byłoby na tyle z przeglądu nowości. Ja tymczasem dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że odcinek się wam jak najbardziej spodobał. Pamiętajcie o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie czy o subie, a ja tymczasem życzę wam wszystkim miłego dnia. Obejrzyjcie inne odcinki na kanale, trzymajcie się i cześć!